Dzień dobry, dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować rozwiązanie marki Mareld. Jest to lampa Shiny pięć tysięcy R E A P P. Jak nazwa wskazuje, producent tutaj specjalnie u-, używa takich nazw, bo w nazwie mamy zawarty poziom lumenów, który lampa generuje, w tym przypadku pięć tysięcy lumenów. Jest to rozwiązanie, które może zostać uruchomione poprzez zasilanie sieciowe, ewentualnie zasilanie bateryjne. Ma wbudowany akumulator pojemności sześć tysięcy sześćset miliamperów, który pozwala nam w pełnej mocy na świecenie do dwóch i pół godziny. Lampa jest wyposażona w taki uchwyt ułatwiający. Jak widać, może ona pracować w pozycji stojącej, gdzie ten uchwyt robi nam jako podstawę. Mamy głowicę obrotową trzysta sześćdziesiąt stopni. Możemy dowolnie sobie to regulować. Na krawędziach lampy mamy tworzywo udaroodporne. Sama tutaj ten deflektor, który tam rozprasza nam to światło bardzo szeroko i, i fajnie nie, nie razi tak to bardzo światło w oczy, jest tutaj zastosowany. On jest też o zwiększonej wytrzymałości na zarysowania, jakieś tam uszkodzenia. Do transportu, ewentualnie do świecenia możemy sobie tą lampę złożyć i w takiej pozycji też ona może być używana, ewentualnie w takiej pozycji, tak? Także sam statyw tutaj jest dość uniwersalny. Z tyłu na panelu mamy sterowanie, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest złącze, do którego możemy podpiąć się przewodowo, czyli zasilanie sieciowe dwieście trzydzieści woltów, ewentualnie pracować z zainst-, zainstalowanego wewnątrz akumulatora. Lampa posiada w nazwie A P P. Mówi nam to o tym, że ma funkcję Bluetooth. W momencie aktywacji funkcji Bluetooth możemy sterować tą lampą za pomocą oprogramowania Marelda, czyli na telefonie z Androidem czy z iOS-em w Apple'u możemy sobie zainstalować taką aplikację, sparować to urządzenie z aplikacją i możemy sobie sterować z aplikacji w telefonie. W momencie, gdy tą lampę zainstalujemy w jakimś takim trudno dostępnym miejscu, żeby nam szerzej troszkę świeciła, możemy bez odrywania się od pracy, którą wykonujemy poprzez aplikację w telefonie, włączyć, wyłączyć to urządzenie. Ewentualnie możemy kilka tych lamp sparować razem i za jednym przyciśnięciem guzika możemy wyłączyć wszystkie po skończonej pracy. Jeżeli wróca, wracamy na to samo miejsce pracy następnego dnia, ewentualnie jakąś przerwę potrzebujemy zrobić, nie musimy chodzić każdej lampy poszczególnie wyłączać, tylko klikając w aplikacji możemy cały zestaw lamp, y, które są sparowane z aplikacją, wyłączyć naraz. Lampa posiada gniazdo U S B. W momencie podpięcia jakiegoś tam urządzenia czy telefonu może też działać, poratować nas jako power bank. Oprócz tego mamy wskaźnik naładowania akumulatora, który jest zainstalowany w lampie, który nam Jak widać, pokazuje stan baterii, także wiemy, na ile sobie możemy pozwolić przy pracy z akumulatora. Jeżeli jest potrzeba, podłączamy przewód i, i zasilacz i pracujemy wtedy z sieci. Ewentualnie samo ładowanie akumulatora też następuje poprzez to złącze i ładowarkę do sieci. W zestawie jest przewód. Przewód jest pięciometrowy, także bardzo długi, jak na tak małe urządzenie. Przewód jest gumowy. Sama lampa w momencie, gdy mamy wszystkie złącza zabezpieczone, posiada normę I P sześćdziesiąt pięć, czyli jest wodo-bryzgo-pyłoszczelna. Ma jeszcze dodatkowe zastosowanie ta podstawa, tak jak już wcześniej wspomniałem, możemy ją sobie przypiąć do jakiegoś tam blatu, półki, elementu. Tutaj mamy ruchome stopy, które pozwalają nam dopasować się do, do materiału, do którego przyczepiamy. Ewentualnie możemy do statywu taką lampę też przymocować w taki oto sposób. I możemy ją sobie wtedy dowolnie rozmieścić, punkt światła sobie ustalić według własnych potrzeb, tak żeby tego światła było jak najwięcej, żeby sobie nie zasłaniać podczas wykonywanej pracy. W trybie nieaplikacyjnym uruchamiamy lampę normalnie poprzez wciśnięcie pomarańczowego guzika. Rozwiązanie, które właśnie Państwu zaproponowałem i przybliżyłem jego charakterystykę, możecie zakupić na w w w kropka sklep myślnik pneumatyczny kropka p l.